Siemano, darterskie świry, jesteśmy w Akademii Stomilu i pokażemy dzisiaj, jak Stomilowcy grają w darta. Zapraszam.
Zgłosił się do nas niejaki Łukasz Kotowski kilka miesięcy temu i wyszedł z pewną inicjatywą dosyć innowacyjną w naszym kraju, bo z tego co wiemy żaden klub piłkarski nie tworzy takiej możliwości. Pomysł fajny, patrząc na dzisiejszy odzew, w mieście ludzie żyją tym dartem, oby żyli jeszcze bardziej, także fajnie, fajnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w najbliższych tygodniach, miesiącach.
Prezes już stał przy tarczy, jak, jakie to uczucie?
Duża trema, niewątpliwie duża trema, natomiast z każdym rzutem będzie lepiej i, i czuję, czuję, nie, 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 chciał, żeby, nie chciałbym, żeby to zabrzmiało nieskromnie, ale duże, du, czuję w sobie duży potencjał. Byłem przekonany, że skończy się na tym, że będziemy tutaj dzisiaj my jako przedstawiciele Stomilu i koordynator Łukasz Kotowski, a jednak jakby nie patrzeć, frekwencja dopisała.
Jak wygląda dart na Stomilu takim profesjonalnym okiem?
Powiem szczerze, że jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni waszą inicjatywą. Chętnie ją e, będziemy wspierać. E, Poziom bardzo dobry, jak na początkujących amatorów. E, Widzimy duże perspektywy na współpracę w dalszych dniach. Na pewno brakuje wam jeszcze trochę sprzętu, e, trochę e, wprawy organizacyjnej, ale to wszystko wam zapewnimy.
Gramy w darta może niedługo i generalnie też nienamiętnie, a zajawką tutaj nas zaraził kolega, gdzieś powiedzmy z dwa lata temu. Powiedział, że coś fajnego i tak naprawdę żeśmy się wkręcili. Szczerze powiedziawszy, myśleliśmy, że co to tym rzucanie do, do tarczy? Ale trochę nas to zakręciło. No i w różnych miejscach Olsztyna, różnych podkreślam, żeśmy sobie to uskuteczniali. I tak kiedyś nam przez myśl przeszło, fajnie było na Stomilu zagrać, powiedzmy, nie? Albo coś takiego uskutecznić. No i później chłopaki tutaj zorganizowaliście e, turniej szachowy i, i sekcję szachową. I tak myśleliśmy, a może by tutaj w tym, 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 tym ukochanym naszym miejscu. Ale to tak w, w śmiechem, żartem.
Jesteś zaskoczony tym, jak dużo kibiców Stomilu przyszło dzisiaj na otwarcie tego?
Tak, jestem zaskoczony, bardzo się cieszę, bo tak jak powiedziałem, ja darcistą jestem w cudzysłowie, w sensie bardziej lubię czasami oglądać <laughs> niż sam rzucać. Matematyka jednak kwiczy. <laughs> Ale, ale to, że jesteśmy tutaj, akurat w tym miejscu i że coś takiego wyszło, to, to świetna sprawa.
Jest tak, jak powinno być. No, dużo osób przyszło, rywalizacja jakaś jest i Dobrze jest. No. Wcześniej z kolegami już graliśmy, już patrzyliśmy sobie wcześniej, to około dwóch lat tak amatorsko, a no i tak zaczęło się no, od Premier League można powiedzieć, tak? No i od dwóch lat sobie kupiliśmy jedną tarczę, po godzinach się spotykamy, tak, no i cały czas, kiedy mamy wolny czas, no to rzucamy. Tak, a że teraz jest tutaj bliżej, wszyscy mieszkamy tak jakoś blisko, no to będziemy na pewno częściej przychodzić i...
Jakimi lotkami grasz?
Max Grip, tak?
Mhm.
No, <laughs> to pożyczyłem akurat, bo to swoje mam tutaj.
Dobra.
<laughs> O. Następne tak jest.
A kto jest twoim ulubionym darterem?
Wiesz co ci powiem, różnie ci powiem, bo Van Gerwen też był dobrze, tak, Smith, no i wczoraj zaskoczył szesnastolatek, tak, no liter, no. Także paru jest dobrych, także konkretnego nie mam.